Zdrowia, szczególnie dla normalnych. W Polsce mówiło, w PRL-u to się mówiło, że prasa kłamie, no a dzisiaj no to chyba trzeba powiedzieć, że internet amerykański kłamie. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję jeszcze bardziej. No Twitter zakazał postów prezydentowi Nigerii w Nigerii, no to prezydent Nigerii powiedział, że zakazuje Twittera. No tak, przypuszczalnie tak się stanie w 2023 roku, 7 stycznia, kiedy nowy kongres będzie. No bo Facebook po prostu próbuje być, że tak można powiedzieć, sędzią sportowym w amerykańskiej polityce, no a wszystko to za sprawą amerykańskich komunistów po prostu. No i rezultaty, no to nie są za bardzo ładne. Rezultaty są po prostu tragiczne, no można by było powiedzieć, że śmieszne, jeżeli nie byłyby tak tragiczne. W zeszłym tygodniu ten gigant mediów społecznościowych wydał dwie decyzje. Jedna decyzja to jest taka, że Donald Trump jest zbanowany, jest zakazany, jest wyrzucony z Facebooka do 7 stycznia 2023. No 7 stycznia 2023, no to właśnie jak powiedziałem, kongres się kompletnie zmieni. No jest nadzieja, że jak kongres się zmieni, no to właśnie tego pierwszego dnia, kiedy Trump będzie już niezbanowany, kongres po prostu rozpierniczy całą tą komunistyczną sitwę w Facebooku za ingerowanie w amerykańską politykę, za ingerowanie w amerykańską konstytucję. No bo nie dość, że zakazali go do 7 stycznia 2023 roku, a drugie, no to w zasadzie powiedzieli, że będą cenzorować, że cenzorzy Facebooka będą cenzorować polityków. No tak, także to jednak konstytucja nie przewidywała łachudrów w Facebooku, nie przewidywała komputerów, no ale na to jest konstytucja, tak? Na to jest wolność słowa, wolność słowa jest uniwersalna. No tyle tylko, że jednopartyjni komuniści opanowali tym marszem przez instytucje Amerykę, no ale jest jeszcze sporo normalnych, jest jeszcze sporo normalnych. Dużo ludzi się podnieca, że trzeba stan wojenny, że trzeba strzelać, że trzeba aresztować, że trzeba wykańczać i tak dalej, i tak dalej. No to nie ma sensu, nie ma sensu, bo jednak To do niczego nie doprowadza. Doprowadza jedynie tak jak w Zimbabwe, czy na Kubie, czy w Chinach po prostu do mordowania. W Ameryce 250 lat <clears throat> tej demokracji, <clears throat> przepraszam, spowoduje to, że tymi wyborami, że ludzie się po prostu normalni, większość jest normalnych, tak? No, trzeba powiedzieć, że te 10% komunistów najbardziej szczekających, to ich się słyszy, no ale dopóki się głosuje. No, ktoś może powiedzieć, że te głosowanie kopertowe i głosowanie komputerowe jest po to, żeby już nie było prawdziwego głosowania, no to też jest racja, no ale to też ludziom pęknie żyła. Facebook zabrania postaw politycznych na Facebooku. Jak to się stało z tym zbanowaniem Trumpa? No oni zbanowali na początku w zasadzie na stałe za to, że powiedzieli, że te 100 tysięcy ludzi, którzy przyszli do Waszyngtonu, 100 tysięcy republikanów, którzy byli po prostu zdenerwowani, patrzyli na te czarne życie znaczy, patrzyli na tą antifę, która spala ich miasta, która grabi, podpala sklepy i biznesy i tak dalej, i tak dalej. No i cała ta konserwatywna grupa amerykańska pojechała do Waszyngtonu. No i z tych 100 tysięcy protestujących, powiedzmy tam 1000 czy półtora była najbardziej zapalona i doszła do wniosku, że sforsowanie kongresu to jest najlepsza myśl. No ktoś im tam pootwierał te drzwi, ktoś ich tam powpuszczał, ktoś ich podpuścił i tak dalej, i tak dalej. No i komuniści wykorzystali, no tak jak wykorzystali podpalenie Reichstagu przez jakiś tam, już nie pamiętam kto to był, Serbowie czy inne jakieś żydowskie organizacje, no to podpalenie <laughs> Reichstagu doprowadzili do tego, że Hitler doszedł do władzy i zrobił czystkę. W Ameryce to raczej to nie grozi, no ale oni tak przedstawiają. Ten 6 stycznia to właśnie w ten sposób przedstawiają. 6 stycznia, no to sobie pozwolili na to, żeby byłego prezydenta, żeby firma prywatna, która w zasadzie służy obywatelom, została trzecią siłą polityczną. No i oni Facebook udawał po prostu jakiś tą, w tej demokracji, no to zapytał się rady. Rada oczywiście złożona z liberalnych komunistów, no i liberalni komuniści zdecydowali, że takie zbanowanie, że zakazanie, wyrzucenie było okej. No ale oczywiście, jak to wszyscy komuniści, jak to wszystkie te komunistyczne świnie, no to troszeczkę udawały, że są uczciwe, no to powiedziały, komunistyczne świnie <laughs> powiedziały, że zbanowanie to tak, ale nie na wieczność, no nie na zawsze. No, ktoś jakby posłuchał, to by uwierzył, że po prostu są uczciwi. No a kiedy komunistyczna świnia jest uczciwa? W każdym bądź razie kompania Facebook, ona zareagowała do tej decyzji tego prawie sądu i stworzyła takie prawie listę kar, można powiedzieć, czyli to było lista kar dla polityków. No i oni mają paragrafy i mają rozdzielenie i mają klasyfikację polityków. No i w zasadzie mogą ich wyrzucić, mogą wyrzucić ich na tydzień, na miesiąc, na rok, na całe życie za złe zachowanie, tak? Komuniści wychodzą i mówią, źle się zachowujesz, nie po linii partyjnej, nie jest to poprawne komunistycznie, nie jest to poprawne politycznie, won, zakazujemy ci. No i to jest taki komunizm, tak? No i doszli do wniosku, że zachowanie prezydenta Trumpa, na którego głosowało 80 parę milionów ludzi, że jego działania należy mu się największa kara. No, największa kara, no to nie jest tylko to, no bo to nie jest, to jest minimum skazania. A ten udawany sąd, no to w zasadzie może zrobić maksimum. Facebook powiedział, że to skazanie może być od nowa zadziałać, dlatego jeżeli będzie jakieś niebezpieczeństwo dla społeczeństwa, dla obywateli i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie pierdoły, które kiedy to rząd przychodzi i mówi, że będzie bronił obywatela. No wiadomo, jak to się kończy, tak? Z reguły to się kończy konfiskatą broni i zamykaniem opozycji. No i Facebook powiedział, że w zasadzie no to będzie, zapyta się ekspertów, co eksperci powiedzą na <laughs> temat tego, czy Trump i konserwatywni politycy mogą cokolwiek mówić na Facebooku. No i to jest tydzień po tym, jak Facebook dał jedną wielką plamę i to w zasadzie był zmuszony, no i zawstydzony, no ale oni się nie wstydzą, oni po prostu są na tyle bezczelni, że się nie wstydzą. Odkręcili całe te cenzorowanie tych wszystkich komentarzy o tym, gdzie powstał Wuhan, czyli ten chiński wirus. No bo do tej pory no to cenzura komunistyczna na podstawie ekspertów, no bo to zawsze wychodzi paru debili, paru kretynów, którzy są przedstawiani jako eksperci, no i ci eksperci mówią nie, to nie wyszło z laboratorium, nie, to nie było sztucznie modyfikowane, nie, to nie było tak, że ktoś nie zostawił w spokoju wirusa i zaczął kombinować, żeby badać go. No, oczywiście Fauci dał miliony, miliony dolarów Chińczykom i jak to wszystko wypłynęło, no to znienacka w Ameryce w ciągu 12 godzin W Ameryce się otworzyło. Ameryka po prostu była tragedia, powiedzieli, że Fauci jest kretynem, powiedzieli, że eksperci są kretynem, wszystko się otworzyło. No na dzień dzisiejszy w zasadzie Ameryka no to już jest otwarta. No fakt jest faktem, że około 50% ludzi już jest zaszczepiona, jak nie 60%. Fakt jest faktem, że w wielu, wielu firmach prywatnych te szefowie, dyrektorzy, wszyscy zostali zmuszeni do tego, że w zasadzie no, ludzie muszą się szczepić, jeżeli chcą pracować bez maski, no bo kompanie mówią, możesz pracować, no ale pracujesz w masce, no i prędzej czy później to zajmuje ileś czasu, no ale wszyscy się skruszą. No nie przypuszczam. Najciekawsze jest to, że najwięksi ci, co krzyczeli o szczepieniu, o bezpieczeństwie i tak dalej, no to te łachudry z reguły się nie zaszczepiły. Te łachudry po prostu hipokryzja jest po prostu nieprawdopodobna. No ale to jest na tej zasadzie, co ten łachudra Wałęsa nosił tą matkę w klapie. No, nikt nie nosił Matki Boskiej w klapie, tylko on nosił w klapie, miał ten długopis półmetrowy z papieżem i każdy się zastanawiał, jak to jest możliwe. No to była po prostu gnida komunistyczna, która udawała, którego wcisnęli. No i tak samo teraz. Bardzo wielu z tych krzykaczy, no to nie wzięło szczepionki, a wielu ludzi, którzy się poświęcili poświęcili swoje zdrowie wbrew swojej woli, zaszczepili się, no bo wielu, wielu czy to znajomych, czy rodzina prosiła, czy mówiła. No i też się poświęcili, no bo w pracy było to przewidywalne, że w pracy będą wymagali szczepień, no bo tak w zasadzie partia ustanowiła. No ale wracając do Facebooka, Facebook, cała te oszukaństwo ekspertów padło, po prostu padło, to teraz każdy wie, że to każdy ten ekspert, no to po prostu jeden wielki debil. No i teraz Facebook znowu zaczyna mówić, że będzie wynajmował ekspertów od cenzurowania myśli politycznej, tak? Także wiadomo, co to będzie, tak? Czyli to jest 1984 rok, to jest po prostu Ministerstwo Myśli, czy tam złej myśli, no to jest te przepowiednie się sprawdzają, no i czyli konserwatyści, republikanie będą ścigani. No, pójdą po rozum do głowy. Jak jeżeli nie założą konkurencji dla Facebooka, YouTube'a i innych rzeczy, no to YouTube, Facebooki, Twittery i tak dalej 7 stycznia będą rozpieprzone na trzy Będą rozparcelowane, tak jak w pewnym momencie kompanie telefoniczne zostały rozparcelowane przez kongres, tak samo jak kompanie olejowe zostały rozparcelowane przez kongres, no to czeka Google, to czeka Google, to czeka YouTube, tego rodzaju będą te rzeczy. No, mam nadzieję, że <laughs> filmik będzie jechał normalnie, że nie będzie ocenzurowany, no ale to też jeżeli zobaczycie, że filmik się ładuje 12 godzin, albo że filmik ma jakieś tam <clears throat> duże problemy, no to są te słowa, które ja tutaj mówię. No i będę mówił tak, jak mówię, nie będę owijał w bawełnę. No, komuniści zawsze chcą, żeby ludzie sami się cenzurowali. To jest właśnie najgorsze. To młodzi ludzie, którzy idą na studia, człowiek wysyła młodych ludzi na studia na 4 lata, wychodzą tam normalni, wychowani w jakiejś tej kulturze chrześcijańskiej, z jakimś zrozumieniem, co jest dobre i złe. No i wracają po 4 latach, po wydaniu 80, 100, 200 tysięcy na szkołę, wracają i oni nienawidzą rodziców, nienawidzą swojego społeczeństwa, nienawidzą swojej historii. No to jest to, co komuniści zrobili. I najgorsze jest to, że w tych liberalnych koledżach te dzieciaki są wychowywane, no i tam nie ma rozmowy, tam jest po prostu linia partii, nie ma kontrowersji, no i to są ludzie, którzy są wychowani, żeby po prostu nie byli przywódcami. To są ludzie wychowani, żeby po prostu wykonywali rozkazy, no i to jest to, co komunizm potrzebuje. No i całe te ostatnie społeczeństwo, ostatnie te pokolenia właśnie do tego zostało doprowadzone. Tak jak wspominałem, ten styczeń to jest właśnie ta ciekawa sprawa, ten kongres i senat kontrolowany <laughs> przez demokratów, to się zakończy. No i będzie coś z tymi dyrektorami, będzie coś robione, te wszystkie wielkie kompanie technologiczne, oni za dużo starają się regulować politykę i to nie jest to, co konstytucja przewiduje. No jeżeli to się nie stanie, no to będzie w zasadzie następne 2 lata do wyborów prezydenckich 24. No jeżeli demokraci jakoś im się uda wygrać wybory prezydenckie w 2024, no to już będzie ciężko, to już będzie ciężko Ameryce wrócić do normalności. Ten komunizm już następne pokolenie, następne 8 lat tego pompowania tej ideologii socjalistycznej w szkołach po prostu zaowocuje, no i wtedy dopiero gdzieś za 20-30 lat, kiedy zabraknie jedzenia w sklepach, no to będzie znowu rewolucja jakaś. No ale to się działa. Facebook wskazuje, że będzie jeszcze więcej tego cenzurowania.
Szczególnie polityków. No i to się dzieje, że Facebook tłumaczy, że oni będą traktowali polityków na równo z jak innych obywateli. No to niby brzmi, że to jest, no ale to bardzo fałszywie brzmi. To wiadomo, jeżeli oni mówią, że będą patrzyli z perspektywy jakiegoś poprawności politycznej, no to się będzie działo. No najgorsze jest to, że obydwie strony wysyłają tych swoich lobbystów, no tyle tylko, że republikanie nie są tacy wredni jak komuniści. Komuniści po prostu, komunizm polega na tym, że to jest jednopartyjny system. Republikanie, konserwatyści, no chcą tego dialogu, no bo rozumieją, że są dwa rodzaje ludzi i jakoś trzeba żyć wspólnie. Na poziomie stanowym to Floryda i cały ten lokalny florydzki Sejm, Kongres czy parlament, jak można powiedzieć, ten Stany Zjednoczone, no to są Stany Zjednoczone, mają swoich przedstawicieli na Florydzie, no ale Stany Zjednoczone, no to są takie małe, małe, można powiedzieć, kraje niezależne, no nie mogą mieć wojska narodowego, nie bronią granic i tak dalej, i tak dalej. No ale Floryda ma ustawę zabraniającą społeczne środki przekazu cenzorowania. Także oni zakazali po prostu cenzorowania żurnalistów, dziennikarzy, no i politycznych kandydatów. Nie ma cenzorowania politycznych kandydatów. No i to jest logiczne i to jest normalne. Oczywiście <laughs> Facebook poszedł do sądu, no ale jest nadzieja, że żaden sąd nie zgodzi się z czymś takim, no bo to nie może być, żeby sędzią sportowym w polityce był platforma, powiedzmy, społecznościowa, prywatna, to jest i żeby przedstawiała preferencje tych kompanii technicznych. Te media socjalne i Partia Republikańska w zasadzie, no oni to są dwie grupy, które się zderzają, dwie grupy, które się zderzają, no i to nie skończy się dobrze, nie skończy się dobrze, no bo konstytucja mówi inaczej, komuniści jednak nie wierzą w konstytucję i chcą jednej partii. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję jeszcze bardziej. Oglądasz reklamy? No to pomaga. Piszesz komentarze, to jeszcze bardziej pomaga. Nie subskrybujesz? Tu jest strzałeczka do subskrypcji, dzwoneczek dzyń, dzyń o codziennych powiadomieniach i do następnego codziennego już monetyzowanego filmiku.
Przekaz dla konserwatystów. Dziękuję, że wierzycie. Bóg, honor, ojczyzna, czyli rodzina, uczciwość i tradycja. No, głosujcie, jeżeli możecie w Ameryce. Nie głosujcie na socjalistów, głosujcie na republikanów, na konserwatystów. Głosujcie po prostu na normalnych. Przekaz dla socjalistów. Widzicie, co się dzieje. Totalny pęd do totalitaryzmu, eliminacja przeciwnika politycznego, totalna cenzura. No chyba wiecie, mieszkaliście w Polsce, jeżeli mieszkaliście w Polsce za czasów PRL-u, no to cenzura to była coś najgorszego, co mogło się zdarzyć w wolnym kraju. No i to się dzieje, tak? I to się dzieje. I jest to robione przez powiedzmy nie ormowców, nie policjantów, nie wojsko. To się dzieje jest robione przez prywatne firmy internetowe, łącznie z wszystkimi komunistami z partii komunistycznej. Zdrowia dla normalnych.